Jak się okazuje, nie tylko w biurze podróży można złapać dobrego lasta, ale również na Larose, także dzisiaj przygotowaliśmy dla Was aż 3 kody rabatowe na minus 10, 15 i 20% w zależności od wydanej kwoty. Także mam nadzieję, że przede wszystkim uzupełnicie zapasy o Waszą ulubioną pielęgnację, przetestujecie nowości i zrobicie komuś prezent. Także dzisiaj oferta dla spóźnialskich, ponieważ tak naprawdę prezent pojawi się dosłownie przed świętami, zapakujecie go pięknie i macie gotowy prezent. Także myślę, że nasze polecajki, nasze przede wszystkim nowości, no i takie naprawdę ukochane kosmetyki Wam się spodobają, a przy okazji skorzystacie z rabatów, bo rabat jest do poniedziałku, także pamiętajcie, do północy możecie szaleć i przygotować sobie ostatni pomysł na prezenty świąteczne. Także subskrybujcie kanał, wpadajcie na bieżąco na Instagram i zapraszam Was na super wycieczkę po krajach polskich, europejskich i koreańskich. Także zaczynamy. Oczywiście świąteczne klimaty, także herbata, przyprawy, świeczki. Myślę, że u Was będzie teraz podobnie, ponieważ czujemy powoli klimat nadchodzących świąt, a wręcz bym powiedziała, że już bardzo. Także my również w biurze się rozpieszczamy przepysznymi herbatami. Jak jest goździk, pomarańcze i cynamon, to dziewczyny naprawdę robi się nastrojowo. I w tym miesiącu przetestowałam dużo nowości, dlatego ten film tak naprawdę jest takim ciekawym podsumowaniem, ponieważ pokażę Wam, co się u nas nowego pojawiło, w co warto teraz inwestować, zwłaszcza przy dużych rabatach, a przy okazji dużo kosmetyków uzupełniliśmy, jeżeli chodzi o asortyment, także Was na pewno ucieszy, że płatki Cosrxa z propolisem ponownie pojawiły się na stronie. I to są moje ukochane pacy. Zresztą widać po zużyciu, że ja regularnie do nich wracam. To są kosmetyki, które wyciszają skórę i mamy tutaj dużo miodu, propolisu, mleczka pszczelego, a dodatkowo pojawia się kwas laktobionowy, który bardzo delikatnie złuszcza skórę, taką wręcz odświeża. Także te pacy są naprawdę super i Wam polecam, żeby je przetestować, bo wiem, że polowałyście. I często mnie pytacie o markę Unpa, zwłaszcza o krem do twarzy, bo o ten kosmetyk było chyba najwięcej pytań. Marka Unpa jest znana w Korei, ale najbardziej chyba w Stanach, jako właśnie ta unikatowa marka koreańska. W Larose jest na wyłączność, więc pokażę Wam ponownie te kosmetyki, troszeczkę o nich przypomnę, ale to też jest świetna okazja, żeby ją kupić na prezent, bo nikt jej nie ma. Także to jest taka ciekawostka, to jest coś, co tak naprawdę jest tylko i wyłącznie u nas. I na pewno Was zaciekawi serum zamknięte w płatkach. Słuchajcie, ten kosmetyk ma w składzie kompleks Lactokika, który wycisza skórę, jest bogaty w wąkrotę azjatycką, pobudza syntezę kolagenu, produkcję kwasu hialuronowego, a dodatkowo te płatki są niezwykle nasączone produktem i tak naprawdę ja Wam polecam, z uwagi na to, że one są mocno nasączone, przykładać je do skóry, żeby skóra wręcz piła tą esencję. I to jest serum wyciszające. Jeżeli macie dużo niedoskonałości, to tak naprawdę zauważycie redukcję. Jeżeli macie skórę przesuszoną, zauważycie nawilżenie i takie wyciszenie wręcz skóry. Także tutaj jest bardzo dużo tych płatków. Opakowanie Wam starczy na długo, także na dużych rabatach chyba najbardziej się Unpu opłaca przetestować. No i wracam do Waszych pytań odnośnie kremu do twarzy. Krem jest bardzo lekki, moim zdaniem dedykowany głównie skórze tłustej i mieszanej, ponieważ świetnie nawilża i redukuje to sebum. Konsystencja też jest bardzo przyjemna, no i gramatura mi się podoba, ponieważ tutaj macie aż 100 ml, I nie zliczę, ile pytań pojawiło się o odczucia moje na temat tego kremu, także już Wam pokazuję konsystencję, ona jest niezwykle leciutka, bardzo przyjemna, szybko się wchłania, także będzie super pod makijaż, ale jak nie lubicie takich tłustych konsystencji, to również na wieczór. No i mamy dwie przypominajki, jeżeli chodzi o pozostały asortyment, czyli tonik, który macie w dwóch gramaturach, 400 ml i 200, także jeżeli pokochacie mniejszą wersję, myślę, że spokojnie zrobicie sobie zapas. Także to jest jedyna taka w swoim rodzaju marka, która mnie też mocno w ogóle zaciekawiła i przepięknie pachnie drzewkiem herbacianym, także też jest mocno odświeżająca. Zdążyłam zauważyć, pisząc z Wami również w komentarzach, że koreańskich kosmetyków tak naprawdę używacie od lat i bardzo je lubicie i wiele z tych marek już doskonale znacie, tak naprawdę pełen ich asortyment bardzo często, więc pokażę Wam też nowość od marki KYJngsung. To jest esencja rozjaśniająco-kojąca z ekstraktem z nawrotu lekarskiego. I tutaj mamy takie magiczne ziele, które swojego czasu, dawno, dawno, wykorzystywał pewien zielarz i jak zranił się na przykład w podróży, to później właśnie nakładał to zioło, które działało łagodząco i leczniczo. I właśnie ono zostało zastosowane w tej kompleksowej esencji. Tutaj mamy aż trzy kluczowe składniki, które działają regenerująco, łagodząco i przede wszystkim rozjaśniająco, więc możecie zastosować jako taką właśnie delikatną esencję, która notabene przepięknie pachnie, ale bardzo enigmatycznie. To jest zapach, który chyba nie spotkacie w żadnym innym naszym kosmetyku. Jest taka bardzo, nawet nie ziołowa, ale taka korzenna. Bardzo fajna nuta, przede wszystkim bardzo ciekawa. Także myślę, że ten kosmetyk Wam się powinien spodobać i przetestujecie nową esencję. Niby mamy zimę, ale tak naprawdę filtrów używamy cały rok, więc zachęcam Was do stosowania nowości. Tutaj mamy ostatnią oczywiście nowość marki Isntree, czyli Natural Sun Cream i to jest wersja z dużą ilością kwasu hialuronowego i faktycznie odczujecie, że wykończenie jest nawilżające, ale też ultra wygładzające. I tutaj mamy połączenie filtrów fizycznych, które Wam zapewniają komfort przede wszystkim noszenia tego kosmetyku na co dzień. I moim zdaniem to będzie super opcja dla osób, które lubią takie właśnie nawilżające wykończenie, jednocześnie macie uczucie wygładzenia skóry. Ja go mam dzisiaj pod makijażem i muszę Wam powiedzieć, że przepięknie się do niego przyklejał podkład, wręcz tak zastygał. Ja nie czuję tego kosmetyku na skórze, także nie ma uczucia tłustości. On nie bieli, a bym powiedziała, że może delikatnie, ale tego nie odczujecie nakładając po prostu podkład. A nawet jeżeli byście były na przykład na plaży, to moim zdaniem tego po prostu nie będzie widać, tylko jest taka delikatna poświata wygładzonej skóry, takiej wypielęgnowanej. No i dużo kwasu hialuronowego, także przede wszystkim wysoki filtr, no i moim zdaniem cudowne, nawilżające wykończenie. Myślę, że fani Alby zdecydowanie zwrócą uwagę na nową esencję marki Bona Julie, która zawiera w składzie czarną truflę. I tutaj pojawia się składnik, który przede wszystkim jest takim czarnym diamentem. On cudownie wygładza, odmładza skórę i mamy aż 17 aminokwasów. Mnie ta esencja zachwyciła przede wszystkim konsystencją, bo jak nakładacie na skórę, to wręcz jest takie wykończenie lśniące glass skin. Ona jest bardzo leciutka, a jednocześnie mam wrażenie, że tak przepięknie rozprowadzona na skórze daje efekt poślizgu. Wszystkie później konsystencje, które nakładacie, cudownie się wchłaniają.
No i skóra jest taka odżywiona, odmłodzona, no i przede wszystkim wypielęgnowana. Ona się po prostu przepięknie błyszczy taką zdrową, naturalną skórą. Także myślę, że Wam konsystencja przypadnie do gustu, lekkość tego kosmetyku, skład, bo jest moim zdaniem po prostu idealny. Cery suche, normalne, tłuste i chociażby mieszane będą zachwycone. Także opakowanie, skład, ta esencjonalność jest, słuchajcie, cudowna, także warto przetestować. Testujemy, oceniamy i finalnie recenzujemy. Także dzisiaj będzie trochę nowości, a trochę polecajek. Pokażę Wam moje ulubione masełko do makijażu marki Hygge. Filozofia tej marki jest mi niezwykle bliska, ponieważ tworzą naturalne kompozycje, to są delikatne kosmetyki przeznaczone do tak naprawdę każdego rodzaju cery, a przy okazji zabezpieczają pięknie skórę już na etapie demakijażu. Także tutaj w składzie znajdziecie ekstrakt zielonego jabłka, mamy ekstrakt z zielonej papai, która działa złuszczająco, delikatnie odświeżająco skórę, ekstrakt z zielonego winogrona, który działa anti-aging i olejek z drzewka herbacianego, który działa antyseptycznie i bardzo łagodząco na skórę tłustą i mieszaną. Konsystencja jest przyjemna, ponieważ tutaj mamy balsam, który zamienia się w olejek zmywający uporczywy makijaż, nawet oka, czyli liner, tusz do rzęs, mocną pomadkę, a po dodaniu wody tworzy emulsję, która przepięknie zmiękcza skórę i stwarza taki efekt wypielęgnowanej skóry, także bardzo mi się podoba to masełko. No i moim zdaniem się bardzo polubiliśmy, także w tym filmie również chciałabym, żebyście się zakochały w płatkach do twarzy, a tak naprawdę w tonikach, które nasączają płatki. I to jest bardzo fajne rozwiązanie, żeby odświeżyć skórę. Jak na przykład nie chcecie wykonywać takiego oczyszczania typu żel czy pianka rano, nie chcecie po prostu korzystać z wody, to to będzie super rozwiązanie, bo i delikatnie zdejmujecie te zabrudzenia, które się pojawiły podczas nocy, albo na przykład stosujecie demakijaż wczesnym wieczorem i troszeczkę chodzicie w tej oczyszczonej skórze, to później rano na tym płatku trochę zostaje, także muszę Wam powiedzieć, że to jest super rozwiązanie, przynajmniej z tego korzystam, nie używam wody rano i chciałabym, żebyście po prostu poznały trochę płatków takich moich ulubionych, czyli właśnie Cosrx z propolisem, no z tych bardzo często korzystam, bardzo i teraz ostatnio regularnie używam rano, tych z Azulenem Real Barrier, zresztą no pokażę Wam, no generalnie to już mi się po prostu kończą, tam zostało trochę tych płatków, bo nawet powiedziałam, że bardzo mało. Tutaj mamy ekstrakt z rumianku. Ja w ogóle bardzo lubię te płatki z uwagi na to, że one działają łagodząco. Faktycznie ta skóra po przebudzeniu, jak wytrzecie skórę płatkami, to jest taka promienna, świeża, bardzo też wypielęgnowana. Także te kosmetyki na przykład mnie przypadły bardzo do gustu. Ja uwielbiam te płatki i w ogóle kocham markę Real Barrier. Także zdecydowanie Wam przypominam o tych płatkach. Także jeżeli byście się zastanawiały te, które polecam do tej pory, to to są naprawdę świetne propozycje. Jeszcze jedne mnie, słuchajcie, zaskoczyły ostatnio, czyli fani Pyunkang Yula po prostu będą zachwyceni, że w ogóle ta marka wypuściła padsy i toniki w płatkach. No to tutaj mamy taki kompleks właśnie regenerujący skórę, bardzo ładnie łagodzący, oczyszczający. I co ja lubię, bo ja muszę Wam powiedzieć, że jestem zwolennikiem tych takich bardziej mięsistych płatków, to one są faktycznie duże i taki płatek Wam oczyści skórę twarzy, następnie szyi, dekoltu.
Więc tutaj akurat bardzo się opłaca kupić te płatki, no bo one są takie kompleksowe. Dodatkowo, co jest też fajne i myślę, że fani po prostu pięknych opakowań będą zachwyceni, bo później możecie po prostu wykorzystać, żeby sobie stworzyć coś też w pielęgnacji, możecie sobie przesypać jakieś kule do kąpieli, no po prostu wykorzystać to opakowanie, bo ono jest tak ładne, że aż szkoda je wyrzucać. Także super, marka stworzyła coś, co później możemy jeszcze dodatkowo wykorzystać, a dodatkowo tutaj jest naprawdę dużo tych padsów i one są ociekające, także ja je bardzo lubię. Także to są trzy, które teraz testowałam, mogę Wam je śmiało polecić. A teraz przejdziemy do nowych płatków i myślę, że one też Was zainteresują. W tym filmie dużo Wam opowiem o nowych padsach, więc pokażę Wam dwie marki, które doskonale lubicie, ale myślę, że tych kosmetyków jeszcze nie znacie, więc powiem Wam o takich moich pierwszych odczuciach, ponieważ zaczęłam sobie testować dwa kolejne pudełeczka padsów. Ja bardzo lubię takie kosmetyki, one mnie bardzo ciekawią, więc naprawdę się nie dziwcie, że tych kosmetyków u nas jest sporo, ponieważ płatki, takie padsy właśnie koreańskie, no coraz częściej są wykorzystywane w pielęgnacji i na pewno się złapałyście na tym, że pomyślałyście po tym filmie, ok, ja też chcę przetestować. Także no dla mnie to jest bardzo fajna pielęgnacja, też coś nowego, odświeżającego w pielęgnacji, więc ja Wam na pewno polecam taką formę. Dodatkowo one świetnie oczyszczają i każdy z tych produktów ma zupełnie inny skład, też sam ten płatek jest też inny. Na pewno odczujecie zmianę, kupując kolejne opakowanie, że po prostu te płatki są jednocześnie większe, mniejsze, bardziej takie albo cienkie, albo grubsze. No tutaj naprawdę one się różnią, więc pokażę Wam te najnowsze z Cosrxa, które przepięknie oczyszczają pory i one głównie są skierowane dla osób, które chcą je zwęzić. Tutaj mamy na przykład kwas garbnikowy, mamy ekstrakt z zielonej herbaty, pojawia się również kwas PHA i mamy kwas AHA. Tutaj dodatkowo, co mi się podoba, to sama faktura tych płatków, bo to są takie płatki nietypowe. One mają dwie strony, przynajmniej moim zdaniem, które można fajnie zastosować do oczyszczenia, a później wygładzenia skóry, ponieważ one są takie półprzezroczyste, mają taką fajną fakturę, nie wiem, jak to nazwać, słuchajcie, ale one są takie przyjemne, bo robią taki jednocześnie delikatny peeling, faktycznie oczyszczają te pory i mam wrażenie, że te włoski tutaj dosłownie jakby wchodzą w pory i je oczyszczają, tak sobie to tłumaczę. A później macie tą gładką stronę, która właśnie zbiera te wszelkie zanieczyszczenia, zabrudzenia, troszeczkę ten martwy naskórek. No i tutaj naprawdę te kwasy bardzo fajnie działają, ładnie oczyszczają pory, więc muszę Wam powiedzieć, że mnie się ta forma płatków bardzo podoba i one bardzo przyjemnie pachną, tak delikatnie dosłownie. Następne płatki, które Wam chciałam pokazać, które na pewno będą bardzo zbliżone samą swoją formułą płatków do Neogen i one są też delikatnie złuszczające. Tutaj mamy kwas hialuronowy, mamy kwasy BHA, PH i AHA. Także one mają działać delikatnie złuszczająco i odświeżająco. Opakowanie mi się po raz kolejny podoba, bo są bardzo podobne do tych z Pyunkang Yul.
Zobaczcie, otwieramy i w środku mamy płatki z kieszonką, czyli to samo co w przypadku Neogen, czyli mamy tą jedną stronę złuszczającą, przekręcamy i po prostu nawilżamy skórę, delikatnie ją wygładzamy, więc kompleks tych kwasów jest taki, myślę, że coraz częściej spotykany. Też mi pisałyście ostatnio w komentarzach, że Koreanki <laughs> bardzo lubią kwasy i faktycznie regularnie złuszczają, ale w taki bardzo delikatny też sposób. To nie są mocne kwasy, pamiętajcie, że wysokich stężeń nie ma w produktach koreańskich, więc myślę, że to Wam się na pewno powinno spodobać. No te padsy są bardzo ciekawe, mi się podoba ich formuła, dodatkowo użytkowość i to, że są tak mocno nasączone, są po prostu grubsze, także na pewno je przetestuję. No i taką wisienką na torcie będą płatki od marki Cosrx, tym razem, które mają w składzie miętę. One działają chłodząco, dodatkowo mamy kolejny raz kompleks, który zawiera dużo wąkroty azjatyckiej i oczywiście pojawia się alantoina i pantenol, które przepięknie łagodzą skórę, ale to są już padsy, które teoretycznie Wam bardzo łudząco będą przypominały Unpę. Co jest też ważne, one mają zawsze, jak na przykład otworzycie i zdejmiecie tą taką folię zabezpieczającą, to zawsze macie dodatkowo ten koreczek w środku i od razu szpatułkę, którą wyciągacie higienicznie te płatki. Także to jest niezwykle ważne, bo powiem Wam, że Koreańczycy cenią sobie w każdym swoim opakowaniu higienę. Mają zawsze szpatułkę, zawsze te szczypczyki, także one naprawdę Wam pomagają wyciągnąć. No niejednokrotnie problematyczne te padsy, bo zobaczcie, one są ultra cienkie, ultra nawilżone i dosłownie one się wręcz wtapiają ze skórą, jak po prostu sobie przyłożycie. Także tutaj naprawdę jest cudowny skład, fantastyczne działanie i naprawdę duża dawka nawilżenia, także dziewczyny, korzystajcie. No i przypominam Wam o rabacie, aż 3 kodach rabatowych, minus 10, 15 i 20% na hasło XMAS10, XMAS15, XMAS20 i tak naprawdę rabaty nie mają limitu, także im większa pula, że tak powiem, produktów w koszyku, tym ta zniżka się zdecydowanie zwiększa. Także dziewczyny, mam nadzieję, że ten film Wam pomógł i przy okazji przybliżył nowości. Także co, zaczynamy shopping, subskrybujcie kanał i zapraszam Was do kolejnych filmów. Trzymajcie się, cześć!